Czy u tego ambasadora będzie tak samo jak, jak na naszych romantycznych wieczorkach? Winko, róże?
Nie, ten lepszy. <laughs>
Fausto, ambasador odbije ci laskę.
Te okazje.
Co ty robisz?
Tu.
Ja też czasami ci muszę pomóc. O, tu masz dużo guziczków do zapinania.
On chyba się bardziej koncentruje na jej biuście niż na tym, co robi.
Nagle y, prosta sukienka, trochę, która kojarzy mi się z podomką, więc y, mało tutaj już rozumiem.
Wiesz co, Fausta, ci powiem, że ja takie buty lubię nosić, ale takie, takie wyższe botki.
Sprawa się o buty rozchodzi zawsze, nie?
Próbuj, stawaj.
No nie mam nic tutaj pod nogami? Jak?
Liliowe, fioletowe sandały y, ażurowe totalnie nie pasują do tej sukienki.
Allora, ubranie, że mam tutaj, dla mnie robiłem, coś robiłem.
Mhm.
Nieźle, ładno, ładno.
Tą stylizację odstawiamy na bok. Nie nadaje się na tą okazję.
Fausto chyba doszedł do podobnego wniosku, bo zabiera się za stylizację numer cztery.
Jak grzecznie. Do kościoła, na plac Świętego Piotra.
Koszula w różowo-białą panterkę, jaskrawe spodnie, różowe sandałki. To nie jest stylizacja na oficjalną okazję.
Zobaczysz teraz, jak jesteś piękna. Idź jeszcze trochę, stop, stop, jeszcze trochę. Ubieraj się, czy daj tę maskę na górę.
Nadchodzi chwila prawdy.
<laughs> Jezu, jakie piękne buty!
La laska.
Ale w ogóle zobacz, jakie one są.
A?
Gdyby nie ta koszula, w sumie panterka jest modna, ale podoba mi się. Ale jakie spodnie pistacjowe.
Kurde, bomba!
No, naprawdę, <laughs> dziękuję. Ale ogólnie szczerze bym zmieniła tę tą kolorystykę. Uważam, że dobra, ale jak na wakacje, a nie na kolację do ambasady.